Niedawno widziałam bardzo ciekawą analizę potencjalnego rosyjsko-ukraińskiego konfliktu. Temat na tyle ciekawie podany, że postanowiłam dokonać transkrypcji. Debata odbyła się pod koniec listopada, prowadzona była w Radiu Swoboda, stare, dobre Radio Wolna Europa. Choć jest wręcz natłok analiz z punktu widzenia Ameryki albo Unii Europejskiej, które dają bardzo rozbudowane punkty widzenia konfliktu z naszej strony, rosyjskie i ukraińskie punkty widzenia z reguły są pomijane, prezentowane spekulacyjnie albo są dostępne wąskiemu gronu gawariaścich ekspertów i przeciętny Polak nigdy do nich nie dotrze. Niniejsza transkrypcja ma na celu przybliżenie punktu widzenia Rosjan i Ukraińców i ogólnego wzbogacenia dyskusji listą przystępnych, uporządkowanych faktów. Swoboda przeprowadziła wyśmienity panel, w którym wzięły udział trzy bardzo różne, wyraziste postacie, które dość dobrze pokrywają szeroką gamę punktów widzenia. Paweł Felgengauer, niezależny ekspert wojenny, który pracuje z Nową Gazetą, jeden z ostatnich bastionów niezależnych rosyjskich mediów, redaktor naczelny, przed chwilą dostał pokojowego Nobla. Timofei Borisov, ekspert wojenny pracujący z rosyjską gazetą, najwyższą formą putinowskiej propagandy bez żadnych kompromisów. Igor Romanienko, emerytowany generał armii ukraińskiej. Tak więc mamy rosyjskiego niezawisłego eksperta, rosyjskiego rządowego bota i ukraińskiego apolitycznego przedstawiciela wojska ukraińskiego. Transkrypcja co ciekawszych i tłustszych kawałków jest podzielona na dwie części. Czy Rosja może zaatakować? Oraz obecne rosyjskie zdolności. Czy Rosja może zaatakować? Paweł Felgengauer. Eskalacja jest całkowicie prawdopodobna, co zresztą jest dość widoczne i oczywiste. Jeśli jakikolwiek konflikt ma mieć miejsce, ramy czasowe są odpowiednie. Idealne okno możliwości nacierających sił w kierunku Ukrainy otwiera się w okolicach połowy stycznia, a zamyka w okolicach połowy marca. To, co nazywamy kampanią zimową. Bród zamarza, jesienna rasputica kończy się i nastaje wygodne środowisko dla wojny manewrowej. Jeśli nic się nie wydarzy w tym okresie, kolejne okno możliwości otwiera się w okolicy maja, kiedy zaczyna się letnia pogoda. Z powodu braku politycznego rozwiązania konfliktu, możliwość militarnego rozwiązania rośnie z każdym zimowym letnim oknem możliwości. Jest szansa na eskalację, która doprowadzi do zdecydowanych działań. Coś podobnego do tego, co wydarzyło się w Gruzji w dwa tysiące ósmym lub na Ukrainie w dwa tysiące czternastym. Widzieliśmy wiele okazji, kiedy rosyjskie siły wtrącały się w zagraniczny konflikt. Niemniej jednak należy podkreślić, że pan Putin to ostrożny gracz i już widzieliśmy epizody, kiedy wszystko było mniej więcej gotowe na poważną eskalację na Ukrainie, ale ostatecznie nie wykonano rozkazu ataku. Jeśli będzie eskalacja, przybierze ona duże rozmiary, całkowicie inne od tego, co widzieliśmy między innymi w Gruzji. To będzie pełnoskalowa regionalna wojna z setkami tysięcy żołnierzy, dziesiątkami tysięcy sztuk ciężkiego sprzętu, tysiącami wylotów. Z możliwą reakcją ze stron trzecich, co oznacza możliwość dalszej eskalacji do paneuropejskiej wojny, a nawet i globalnej atomowej.
Timofei Borisov. Eskalacja i atak to dwa różne pojęcia. Według mnie atak rosyjskich sił na Ukrainę jest absolutnie niemożliwy. Jednocześnie eskalacja jest rzeczywiście bardzo prawdopodobna i tutaj zgadzam się z Pawłem. Ale eskalacja tylko, jeśli Ukraina zdecyduje się rozwiązać kwestię Donbasu militarnie. Jeśli Ukraina zdecyduje się rozwiązać kwestię terenów poza ukraińską kontrolą i jurysdykcją poprzez opcję wojskową, zamiast politycznej przez Miński protokół, reakcja Rosji będzie nieunikniona. Moderator wyjaśnia, czy mówi on o Ukrainie, rozwiązującej kwestię na swoim własnym terytorium, podkreśla, że Donbas należy do Ukrainy, co jest prawnym faktem, tak jak całość tego obszaru jest uznawana za ukraińską, również przez Rosję. Moderator dalej zadaje pytanie, czyli jeśli Ukraina jakoś rozwiązuje problem swoich terenów, Rosja rozpoczyna atak i walczy z Ukrainą? Borisov odpowiada. Jeśli Ukraina decyduje się na wojskową opcję w rozwiązaniu swoich problemów, zamiast skorzystać z Mińskiego protokołu, Rosja zareaguje. Niestety, w każdym scenariuszu my będziemy zmuszeni chronić rosyjskojęzyczną część donbaskiej populacji. Prezydent Rosji Władimir Putin, proszę zauważyć, jak oficjalnie i pełnym zdaniem mówi o Putinie, najjaskrawszy wskaźnik bycia na rządowej liście płac. Wielokrotnie wspominał, że w przypadku ataku na samozwańcze ludowe republiki Rosja będzie zmuszona interweniować w taki konflikt. Ukraina to nie jest słodkie ciastko, o które warto walczyć. My już w tej chwili płacimy ciężki pieniądz za L N R i D N R, a także Białoruś. Pragnę przypomnieć, że Białoruś jest nadmiernie zadłużona rosyjskimi liniami kredytowymi. L N R i D N R w ogóle nie są samowystarczalne ekonomicznie i naturalnie otrzymują od nas pomoc humanitarną. Swoją drogą, sto czwarty humanitarny konwój właśnie dojechał, dostarczając dwieście ton pomocy humanitarnej środków medycznych. Wszystko to naturalnie przyjechało z Rosji i było opłacone rosyjskim podatnikiem. Moderator. Paweł Felgengauer widzi możliwość rosyjskiej eskalacji. Timofei Borisov twierdzi, że jakakolwiek eskalacja będzie mieć miejsce tylko jeśli Ukraina zacznie działania wojenne przeciwko nieuznawanym republikom. Czy Rosyjska Federacja może pójść na otwarty, wojskowy konflikt z własnej inicjatywy, bez żadnych impulsów ze strony Ukrainy? Igor Romanienko. Tak, Rosja może zaatakować Ukrainę nawet bez żadnych wyrazistych ruchów z naszej, ukraińskiej strony. Oni przygotowywali się, żeby tego dokonać, a koncentracja sił na granicy trwała od wiosny. Oczywiście jest informacja, że ogólna liczba rosyjskiej armii zmniejszyła się, ale potencjał jest nadal taki sam. To zostało osiągnięte dzięki przesunięciu wojsk desantowych na Krym. Jest ogólnie więcej o konkretnie uderzeniowego sprzętu, helikopterów, lotnictwa o profilu uderzeniowym. Drugi rozmówca, Timofei Borisov, Ma tezy prosto z wojny hybrydowej. Ukraina nie widzi obecnie żadnego sensu w takim ataku. Nie tylko z powodów politycznych, ale również wojskowych, jak i wielu innych. Obecna sytuacja w Rosji nie sprzyja żadnej operacji tego typu. Wiemy z historii, że Rosja lubi prowokacje, które były typowym sowieckim modus operandi, którego korzenie można odnaleźć w wojnie zimowej tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Gruzja albo Naddniestrze to podobne przypadki. W tej chwili Rosja całkowicie nielegalnie zajmuje się rozdawaniem swoich obywatelstw na okupowanych terenach. Oni w tej chwili dają podwaliny pod powody ataku, tak jak polityczne i ekonomiczne rozwiązania, które Rosja użyła do osłabienia Ukrainy, zawiodły. Ukraina jak na razie jest daleka od bycia poddana wpływowi idei Putinowego aliansu, zbudowanego na idei jednego unitarnego rosyjsko-białorusko-ukraińskiego narodu. Jednocześnie Rosja już teraz wydała znaczące środki na utrzymanie tych sił na granicy, więc sporo zależy od rozmów na linii Putin-Biden. Obecne rosyjskie możliwości. Paweł Felgengauer. Niewątpliwie ważnym faktem, przynajmniej w tej chwili, jest to, że nie ma obecnie znaczącej akumulacji sił rosyjskich wojsk. To, co widzimy, to efekt kilku ostatnich lat stabilnego rozbudowywania sił na granicy z Ukrainą. Na granicy z Ukrainą Rosjanie dyslokowali ósmą Gwardyjską Armię, która jest rezerwą dla dwóch armijnych korpusów, które obecnie są w D N R i L N R. W tym samym regionie została sformowana sto dziesiąta Dywizja. dwudziesta Armia przesunęła się z Niżniego Nowogrodu. Ich obecny sztab jest w Woroneżu. dwudziesty drugi Korpus, który jest częścią floty czarnomorskiej, został rozlokowany na Krymie. Tam też są niektóre elementy pancerne. Siódma Gwardyjsko-Górska Dywizja Desantowa jest również obecna na Krymie. Ostatnią wiosną, w marcu-kwietniu, były rzeczywiście bardzo pokaźne siły rozlokowane na granicy. Była na przykład druga Gwardyjska Armia z Powołża. Również przesunięto czterdziestą pierwszą Armię z Syberii. Niektóre elementy tej ogólnowojskowej armii są nadal obecne na granicy z Ukrainą. Tłumaczenie było takie, że zostali na Zapad dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo z Nowosybirska na Białoruś daleka droga koleją. Jednocześnie niektórzy twierdzą, że widzą elementy tej czwartej Kantemirowskiej Dywizji Pancernej, czwartej Gwardyjskiej Dywizji Pancernej, która najwidoczniej przeniosła się z Moskwy do Elne, lecz Elne leży niedaleko białoruskiej granicy, nie ukraińskiej. Tak więc jak na razie nie widać poważnej koncentracji wojsk, która mogłaby być przyrównana do liczb z kwietnia. W kwietniu, według Gerasimowa, głowy rosyjskiego gensztabu, ponad trzysta tysięcy żołnierzy brało udział w sprawdzaniu gotowości bojowej, trzydzieści pięć tysięcy sztuk ciężkiego sprzętu, okręty wojenne i tak dalej. W okolicy były obecne okręty desantu i barki z północnej floty, floty bałtyckiej i kaspijskiej flotylli. W tej chwili są nieobecne w regionie.
Przynajmniej na ten moment nie ma wystarczająco dużo elementów dla regionalnej wojny o dużej skali. Na dodatek pogoda nadal nie jest odpowiednia. Technicznie rzecz biorąc, jesień się jeszcze nie skończyła. Gleby nadal nie są przemarznięte. Jeśli będzie eskalacja, będzie to bardzo szybka, decydująca wojna, tak jak miało miejsce w dwa tysiące ósmym w Gruzji. Dla szybkiej wojny potrzebujesz być w stanie z łatwością manewrować i flankować przeciwnika, co jest bardzo trudne w czasie rasputicy, kiedy jesteś przywiązany do dróg. Kiedy konkretnie uderzy mróz, będzie można swobodnie poruszać się przez pola i drogi gruntowe. Na koniec warto podkreślić, że potrzebujesz szpitali polowych na granicy, kompanii logistycznych, koncentracji zaopatrzenia, oddziałów pomocniczych, sił, które będą podążać i karmić jednostki pierwszoliniowe. Nic takiego jeszcze nie widzimy, więc przynajmniej teraz jest dobrze. Zachodni analitycy mówią, że regionalna wojna jest możliwa pod koniec stycznia. Musimy zobaczyć do tego czasu ruch sprzętu, okrętów, dodatkowych formacji pancernych, barek desantowych z piechotą morską, na przykład z okolic Morza Barentsa, co trwa trochę czasu. Moderator. Ale zachodni analitycy wskazują, że jest alarmująca koncentracja sprzętu. Sprzętu, który był sprowadzany na granicę przez ostatnie trzy lata. Jest jego mnóstwo, ale nadal niewystarczająca ilość, jeśli mówimy w kategoriach szybkiej, bardzo poważnej operacji. Rosja przesunęła na Krym siódmą desantową dywizję, ale pięćdziesiąta ósma Armia nadal znajduje się na północnym Kaukazie, gdzie wiosną była również na Krymie. Timofei Borisov. Nie widzę żadnego wzrostu możliwości bojowych. W kwietniu były pięćdziesiąt dwie grupy batalionowe, teraz jest ich około czterdzieści. Gdzie ten wzrost? Na odwrót jest stopniowe zmniejszenie. Na dodatek, dopóki są one na rosyjskiej ziemi, nikogo nie powinno interesować nawet, co się z nimi dzieje, gdzie jadą i co robią. To są nasze wojska na naszym terytorium i na rosyjskim terytorium możemy z nimi robić wszystko, co się nam żywnie podoba. Nie widzę nic alarmującego w fakcie, że przesuwamy jednostki wzdłuż granicy nieprzyjaznego nam państwa. To jest normalna praktyka, dyslokować wojska w kierunkach prawdopodobnych teatrów działań wojennych. Dlaczego niby one miałyby zostać na Syberii? Walczyć z niedźwiedziami? Ba, widzimy wykorzystywanie dronów na wewnętrznej granicy z Ługańską i Doniecką Republiką. To jest bezczelna eskalacja ze strony Ukrainy. Na dodatek niektórzy ukraińscy politycy już zaczęli dyskutować otwarcie, że obwód rostowski i Kubań to rdzenne ukraińskie ziemie i Ukraina powinna je odzyskać. Moderator. Nawet nie zaczniemy dyskutować poważnie o takich tezach. Borisov. Ale my musimy reagować na takie groźby. Moderator. Nawet nie słyszałam takich publicznych tez. To nie jest poważne. Igor Romanienko. Dlaczego Putin doszedł do wniosku, że eskalacja na granicy to dobry pomysł? Ponieważ za ostatni rok on nie był w stanie wypełnić celów, które przygotował dla swoich pomocników i systemu jako takiego.
Polityczne cele, które założył na rok dwa tysiące dwudziesty, były następujące. Legitymizacja Ordlo i realizacja politycznej części Mińskiego protokołu. Gdzie pierwszy punkt Mińska był o tym, że Ukraina zaczyna dialog z wierchuszką Ordlo. Gdzie cel końcowy był jasny i przejrzysty. Naddniestrze w Mołdawii pokazuje nam, jak to wszystko się kończy i jak Rosjanie transformują siły pokojowe, podczas gdy cały ciężar istnienia Naddniestrza jest mołdawskim problemem. Nic podobnego nie zdarzyło się w przypadku Ukrainy. O ile Białoruś jest mniej więcej zjedzona przez Rosję, sprawa ukraińska nadal nie wyszła tak, jak Putin planował. Z tego też powodu można obserwować koncentrację na granicy. To również winduje Rosję na pierwsze strony gazet i ludzie pokroju Bidena mają motywację, żeby rozmawiać z Putinem. To jest w ogóle klasyczny putinowski ruch. Swego czasu Putin cztery razy oferował Barackowi Obamie spotkanie, ale ten je odrzucał. Jak tylko Rosja zaatakowała w Syrii, Obama natychmiast zaczął być zainteresowany spotkaniem z Putinem. To jest jeden z powodów, dlaczego oni stworzyli te siły bojowe, których utrzymanie kosztuje sporo gotówki. Rosja przed chwilą dokonała cichej mobilizacji. Nie taka cicha mobilizacja miała miejsce również na terenie Ordlo, żeby wzmocnić ich jednostki, które obecnie są w katastrofalnym stanie. Oni właśnie otrzymali przyzwolenie na otwarte i w pełni legalne rekrutowanie obywateli Rosji. Do tej pory pseudorepubliki rekrutowały Rosjan cichaczem do służby w dwóch korpusach wojskowych, jakie posiadają. Widzimy również trwające nasycenie sił Ordlo sprzętem wojskowym. Otrzymują między innymi ogniomioty rakietowe. Tak czy inaczej Putin rozumie, że nie może przegrać w tym sensie, że on będzie teraz prowadzić rozmowę z Bidenem, a właśnie podniósł stawki.